Służbę strażaka można podzielić na dwie części. Jedna to są akcje, a druga to jest oczekiwanie na akcję. Tak naprawdę, no nie wiem, można to nazwać pewnego rodzaju niezwykłością. Mianowicie to, że człowiek jest bardziej zmęczony, oczekując na akcję, niż biorąc w niej udział.
Na ulicy Wołoskiej pali się samochód. 15-letni Peugeot, zapewne wyposażony w instalację gazową.
Szybkie natarcie.
Szybkie natarcie to prądownica na stałe podłączona do wężownicy i gotowa do szybkiego użytku. Autopompa daje ciśnienie do 40 atmosfer.
I się zajarało coś, stracił moc. Zatrzymałem się, patrzę, mówię, stracił moc, przegazowałem go, zaczęło się dymić spod maski, otworzyłem maskę, patrzę ogień, zamknąłem gaśnicę. To
Butla jest w bagażniku? Marcin! W bagażniku jest butla z gazem. 330, 303, 13.
Butla z gazem zostaje zakręcona i zabezpieczona. Samochód jest już przygaszony.
To samochód już jest przygaszony, ognia otwartego nie ma. W tej chwili dostajemy się pod maskę i tak dalej. No wszystko dokładnie będziemy sprawdzali, dogaszali, przelewali. Zakręcony?
Teraz pozostało odłączenie prądu, sprawdzenie, czy ogień nie tli się pod tapicerką, schłodzenie. Peugeota po pożarze chyba nie będzie już warto naprawiać. Pożar ugaszony. Można przywrócić zatrzymany wcześniej ruch. Wrak na złom, a strażacy do koszar.
To jest Peugeot, tak?
Mamy coś takiego. Peugeot 405.
Fakt, że te koszty naprawy mogą przekroczyć wartość jakąkolwiek.
No zjarało się wszystko, no to
To który to jest rocznik?
91.
No tak, to już rzeczywiście już swoje lata ma. Przemek, zjedź trochę może już teraz. Chyba będzie, co? Tak się zakończył żywot tego samochodu, 91 rok. Już nawet się nie będzie opłacało naprawiać. Wartość rynkowa 3-4 tysiące, jak mówił. Także samochód całkowicie ugaszony, wszystko sprawdzone, instalację gazową posiadał, butla zakręcona. Także my to jeszcze sprawdzamy dokładnie, czy gdzieś to jeszcze pod tapicerkę nie wlazło, ale myślę, że nie, tylko z przodu, że tak powiem, w komorze silnika było objęte pożarem. Także po zatankowaniu, po zwinięciu będziemy wracać.
Na bombkach czy na spokojnie?
Ten wyjazd to płonący śmietnik i śmieci na klatce schodowej w centrum miasta. W ciasnych uliczkach śródmieścia samochody parkowane są często w taki sposób, że problemem staje się dojazd do posesji.
Nie wiem. Wątpię. Mam wezwać policję, czy nie trzeba? W stanie będzwał, rozumiesz? I teraz w bramie, powinni go zaasfaltować.
Problemem są nie główne arterie, tylko małe ulice. Bo na głównej, na dużej arterii jesteśmy w stanie zawsze coś wymyśleć, żeby ominąć ten korek. Ale w momencie, kiedy przyblokują nas na mniejszej ulicy, to już w tym momencie zaczynają się schody. A problemem są ludzie, którzy jeżdżą nam na ogonie. Wygląda to w ten sposób, że wjeżdżając w jakąś arterię, nawet widząc już swój błąd, chciałbym wycofać, to już nie mogę, bo już jestem zastawiony za ludzi, którzy jechali za mną, żeby sobie skrócić, przyspieszyć czas.
Dzień dobry, już pani sobie poradziła?
Ja już zgasiłam.
No brawo, brawo. Chyba medal pani damy.
Pokopciło się ja
Do śmietnika?
Strażaka.
No.
Patrzcie, jeszcze wodą zaleję trochę i już.
Śmietnik został ugaszony kilkoma wiadrami wody. Pozostaje jeszcze klatka schodowa. Strażacy muszą sprawdzić, upewnić się, że nie grozi niebezpieczeństwo pożaru.
Pan powiedział, że panowie przyjadą, po prostu za chwilę zamkniemy okna.
No dobrze, sprawie.
Tyle. Ja ze wyrwano, ja byłam tak przerażona, myślałam, że to moje mieszkanie się paliło.
310 314 zgłosi. Słuchaj, potwierdzam, sytuacja opanowana, jakaś kupka papierów, śmieci paliła się, wiesz, na parapecie okna, na półpiętrze, także zadymiony pożar. Klatka nie jest zadymiona, wygaszona przed przybyciem OSP.
W wielu wypadkach takie drobne sprawy powinni załatwiać opiekunowie posesji. Tak jak tym razem. Śmieci są często podpalane dla draki przez spragnionych wrażeń młodych ludzi. Czasem może to grozić nieprzewidzianymi konsekwencjami.
986 314. Witam, słuchaj, na ulicy Wilczej 33 stoi autko zaparkowane na pasie, na lewo skręta w Marszałkowską. Nissan Primera zielony, WJ, Wanda Jadwiga. Jakby jakaś załoga mogła się nim zainteresować, byłbym wdzięczny.
Bezmyślność ludzi parkujących w miejscach zakazanych jest dość powszechna, a źle zaparkowany samochód może czasem utrudnić lub uniemożliwić rozwinięcie akcji. Dla ratowników w mieście to wciąż problem. W powiecie wyszkowskim na Bugu w Kamieńczyku powstał zator lodowy. Powyżej podniósł się poziom wody. To jeszcze niewielka powódź, ale są pierwsze podtopienia. Niewielka ilość gospodarstw została również odcięta od stałego lądu. Z centrum koordynacji na miejsce wyrusza oficer operacyjny województwa. Powyżej Kamieńczyka w Młynarzach woda wylała na pola i łąki. OSP czuwa nad mostkiem, któremu już nie grożą chyba większe kawały kry. Do odciętych gospodarstw łódkami dowożona jest pomoc. W Świdach jest ich 10, ale nie chcą ewakuacji.
Czy często?
Często
Nie, dawno, wie pan, już parę lat nie było. Parę lat. Taka była w 79 roku, to był ogromny powódź. A teraz już są takie słabe wody.
Strażacy pomagają?
Kamieńczykowskie są, tak, latają to jak cholera. Od samego rana, tu do dnia by byli. No co oni tam pomogą, co oni mogą pomóc?
Tu zator jest potężny. Obecne na miejscu jednostki straży przygotowały piasek i worki. Poziom rzeki jest stale monitorowany, ale zauważono, że zaczyna powoli opadać.
No, zator jest zawalisty.
Nie, on to jest kilometr chyba w ogóle się ciągnie.
No. Ja, zator jest... On szybko nie zejdzie.
Znaczy tam jest w ogóle ciekawa sytuacja poniżej, ponieważ on wygląda, że jest stałe lustro lodu, w ogóle nie pęknięte, czy nie rozerwane było.
Mhm. Aha.
A jak tam to spokojnie jeszcze, to można, wiesz.
Byliśmy już na tym w Ślądach, 10 gospodarstw jest odciętych, ale nie chcę ewakuacji, nic tam mamy telefony, tam mi łódkę dowożą. No w Młynarzach już trochę woda opada, bo tam bronią tego jednego też mostu, tego większego, no to tam te kry, jakby to powiedzieć, rozbijają i zabezpieczają boki, konstrukcje.
Ale tutaj na razie woda, wiesz, nie podnosi się. Stoi tak jak stoi, to trochę ten tutaj wiesz, płynie bokami, nie, w Kamieńczyku.
No i to wszystko. Na razie jesteśmy tu u was na trzecim miejscu, jeszcze pojedziemy pewnie na Somianki.
No ale ten zator jest taki dosyć duży.
Był taki moment dzisiaj, że to przybierało w ciągu minuty 2 centymetry, także
No tak, w pół godziny coś.
tak, było takie niesamowite wrażenie.
A tu już widać na drzewie, że opadło, nie? No trzeba będzie ewentualnie ustalić, czy zator jest tam z tyłu jeszcze jakiś dodatkowy.
Prowadzę, kupuję. No właśnie tam trzeba ustalić tak naprawdę.
Bo jak tam jest dodatkowy zator, to się nie ma co zastanawiać. Trzeba coś kurde wołać, żeby to rozbiło.
Znaczy wiesz, ja...
Tam tutaj kolega mówił, że jest na tam gdzieś dzisiaj, gdzieś jak brok, gdzieś tam dalej.
No. A, w górę rzeki, tak?
W górę rzeki. W górę rzeki, no a tu żeśmy byli niżej, to już prawdopodobnie jest czysto, bez lodu, urwane, także zaczyna płynąć.
No. Tak? Zaczyna.
Także tu tylko blokuje, na tym kawałku.
Tak? No. Więc panie pułkowniku, jestem w drugim miejscu na Kamieńczyku, gdzie jest ten zator. Zator na długości około 1 kilometra. Tutaj mam informację, że w tej części zaczyna puszczać tam na przodzie, na czole zatoru, zaczyna on jakby puszczać. Tutaj też, że opadła o jakieś, nie wiem, no na drzewach są ślady, to jest około 20 cm, 15. Woda opadła. No na razie zobaczymy, no sytuacja jest monitorowana, nic więcej nie możemy w tej chwili powiedzieć. Worki, piasek jest w tych miejscach, gdzie tutaj są posesje jakieś podmyte, to piasek jest dostarczony, worki są, ludzie sobie tutaj powolutku, jakby to powiedzieć, pakują.
Stodoła tam stoisz tak blisko, do roga doszła, do płotu.
To nie, tu kiedyś była powódź, to tu nie było wody. Tam było. Dzień dobry. Tutaj nie było.
Strażacy czuwają. Zator trzeba będzie rozbić, ale to już praca dla wojska.
Jedziemy ulica Trasa Toruńska na wysokości M1. Zgłoszenie było o palącym się budynku. Kilka zgłoszeń z miasta. W tej chwili. W tej chwili są w drodze trzy samochody jeszcze. Żaden nie dojechał na miejsce. Nie słychać na radiu, ale są trzy samochody w drodze.
315 10 na odbiorze. Jest na miejscu, pali się taki pustostan, stara chałupa, jest cała już w ogniu, pomocy nie potrzebujemy. No i jest całkowicie, można powiedzieć, że już praktycznie całkowicie spalona.
Warszawa 998 311 na miejscu.
W pobliżu centrum handlowego płonie opuszczony drewniany, parterowy dom. Rejon ten należy do Komendy Miejskiej w Wołominie. Oficer operacyjny miasta przyjeżdża ocenić sytuację na miejscu. Z drewnianego budynku pozostały dwie ściany i komin. W kilku miejscach pojawia się jeszcze żywy płomień. Posesja jest niezamieszkana i nikomu nie grozi niebezpieczeństwo.
Uważajcie na ten! Na komin, panowie! A, od gołębnika w sensie nie, bo myślałem, że gołębnik mówi, że gołębniku.
Po ugaszeniu trzeba będzie rozebrać komin i zwalić pozostałe stojące jeszcze ściany. Naruszona konstrukcja może zagrażać bezpieczeństwu osób postronnych.
Nie, no dobrze, ale to na końcu trzeba później komin przebrać, wiesz, bo nie daj Boże, to się później ktoś tu bawił. Tam przy tym chłopakiem, przy tym kominie uważajcie, bo tam jest, panowie, by tam się on gdzieś na jakąś stronę nie przewalił, żeby jakiegoś nieszczęścia nie było.
Lej po prostu, tam gdzie jeszcze ten żywy ogień jest, to weź to przelej tak z lewej jak i z prawej strony, żeby nie było, wiesz.
To żeby wszyscy odeszli stąd.
Nie ma, nie ma.
Ugaszenie palących się ścian nie jest już problemem. Idzie to bardzo sprawnie. Po ugaszeniu pozostaje problem pogorzeliska, zabezpieczenia, rozebrania konstrukcji, całkowitego zabezpieczenia miejsca zdarzenia.
011. Jestem, Krzysiu. Słuchaj, to jest rejon operacyjny Wołomina, Komendy Miejskiej w Wołominie, także my ich tu trochę wspomożemy. Jedynkę możesz odesłać, zaraz odsyłamy jedynkę. 15 na miejscu zostanie, wspomoże trochę jeszcze Wołomin i też będzie wracać powoli.
A co uległo spaleniu?
No, taki pustostan parterowy, wiesz, jakieś, nie wiem, 5 na 7 może, na 8, 5 na 10 może taki parterowy budynek, jak zrozumiesz.
Zrozumiałem.
Drewniany.
Ściany i komin trzeba będzie zwalić. Jedna ze ścian opiera się na kępie zarośli. Trzeba je będzie wyciąć i dopiero wtedy przewrócić konstrukcję.
Tutaj na tą stronę?
No tam może, tam go pchniemy od tamtej strony i wiesz.
Ja wiem, że ścianą poleci najszybciej tam, gdzie chłopaki leją.
Ale najpierw komin. Nie jest wysoki. Wypalone cegły tak osłabiły całą konstrukcję, że rozpada się od uderzeń bosaka. To krzewy, na których opiera się ściana i które trzeba będzie wyciąć, żeby ją obalić.
Nie możemy po sobie zostawić zagrożenia i to jest niemożliwe. Musimy przewidywać, że ta nadwyrężona konstrukcja, która jest tak nadwyrężona, że po naszym odjeździe może w każdej chwili runąć albo zawalić się z różnych przyczyn, wiatru, każdego innego zdarzenia, musimy zostawić po sobie miejsce w takim stanie, żeby ono po prostu nikomu nie zagrażało, już nikomu postronnemu.
Ostatnie cięcia i ściany będzie można zwalić, żeby nie stanowiły zagrożenia.
Warszawa 998 311.
998.
Słuchaj, na miejscu zostają jednostki z Wołomina, wspomagamy je dwoma zastępami z 15, jedynka do koszar, my również. Sytuacja opanowana, tylko dogaszanie pożarzyszka. Idziemy?
Strażackie porządki jeszcze muszą potrwać.
This is it.
Tak, tak. Najlepsza oferta na kartę. Minuta od 3 groszy. SMS od 1 grosza. Teraz nowość. Telefony już od złotówki. Pytaj o Tak Tak Fon w Tak Taku.
Marzysz o gorącej przygodzie i nowych, ekscytujących znajomościach? Teraz możesz to mieć bez wychodzenia z domu. SMS Chat jest właśnie dla Ciebie. Wyślij SMS o treści start pod numer 71222. One czekają na Twoją wiadomość.
Jakim jesteś kierowcą? Zawsze jeździsz zgodnie z przepisami? Wolisz małe i zwinne sportowe auto, czy duży rodzinny samochód? Sprawdź, co mówią o tym gwiazdy. Wyślij SMS ze swoim znakiem zodiaku pod numer 7422 i zamów specjalny horoskop dla zmotoryzowanych.
Wstrząsające zbrodnie. Drobiazgowe śledztwa. Kulisy pracy najlepszych detektywów. Nauka w służbie policji. Wszystko, co może pomóc w ustaleniu prawdy. Akta zbrodni. Dziś o 21:45 w TVN Turbo. Najbardziej zaskakujące maszyny świata. Najmocniejsze urządzenia, jakie człowiek wyprodukował. Pokażemy, jak są zbudowane i zaprezentujemy ich możliwości.
Prawdziwe maszyny. Jutro o 17 w TVN Turbo. Policjanci w akcji. Pościgi, zatrzymania
Powód zatrzymania jest przekroczenie prędkości.
i wysokie mandaty.
Zapraszam na chwileczkę do mnie z dokumentami tutaj.
Żaden drogowy pirat nam nie ucieknie.
Tego już pana tutaj już kiedyś rozliczałem. Tak.
Uwaga, pirat! Premiera jutro o 21:45 w TVN Turbo. Policyjne taśmy bez cenzury. Groźni przestępcy. Pościgi. Efektowne zatrzymania. Prawdziwy obraz amerykańskiej policji. Policyjne taśmy. W czwartek o 18:15 w TVN Turbo.
Wieczorem przy ulicy Kazimierzowskiej najprawdopodobniej ktoś podpalił dwa pojemniki na śmieci. Nie ma niebezpieczeństwa rozprzestrzenienia się pożaru, ale opiekun posesji tym razem chyba sam nie dałby rady.
Na miejscu śmieci w dwóch pojemnikach przystępuję do działań.
Pan wiaderkami lają, ale to nie dałem rady.
Nie, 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 bo
Pan przez ambasadę przez ścianę chyba, to narobią rabanu zaraz, no.
Za dużo tego jest.
No,
Wiaderkami pan by nie zalał.
Pan było, pan
Ugaszenie pojemników nie wymaga specjalistycznego sprzętu. Można je zalać spokojnie strumieniem wody bezpośrednio z węża. W dużych miastach podpalanie pojemników na śmieci zdarza się dość często. Przeważnie ich gaszenie nie nastręcza trudności, ale nigdy nie wiadomo, czy taki pożar nie zagrozi czyjemuś bezpieczeństwu. Musi przyjechać straż. Niestety. I już po pożarze. Pojemniki do wyrzucenia, strażacy gotowi do następnego wezwania.
Spaleniu uległy śmieci w dwóch kontenerach. Ja działania zakończyłem na nasłuchu do jednostki.
Pozostaje tylko spakowanie sprzętu.
Tutaj osobowy zawinął się na latarni. Pogotowie na miejscu, no będziemy wycinać.
Na Pradze Południe w pobliżu centrum handlowego na latarnię wpadło Suzuki. W środku pozostał kierowca, którego ratownicy będą wycinać.
270 na miejscu za chwilę sytuacja.
Akcja odbyła się bardzo sprawnie i szybko.
Dobra. 201 00 tu 220 90. Kierowca jest już wyciągnięty w karetce pogotowia, więcej osób, pasażerów nie było. No, jego stan jest dość poważny, osoba jest nieprzytomna, kołnierz założony, wszelkie czynności tutaj wykonane.
Zrozumiałem.
Więcej szczęścia miał niż rozumu.
No ale jego reanimują. No nie wiadomo, czy
Reanimują go? Czy wyjdzie, tak?
wyjdzie.
201 00, pana mężczyzna, właśnie karetka odjechała do szpitala po akcji reanimacyjnej. Prawdopodobnie zostały przywrócone funkcje życiowe, no i mogli go po prostu zabrać do szpitala. Odjechała. My powoli też będziemy udawać się do koszar. Dziękuję.
Musiał nieźle zasuwać.
No.
Dwa samochody, jeden go puknął podobno. Tu po prawej stronie on puknął i się owinął na słupie.
Ach. No to miał, powiem szczerze, dużo szczęścia ten pan.
No nie wiadomo, czy przeżyje.
No nie no, jeśli pojechała na sygnałach, to jest na pewno funkcje życiowe są przywrócone. No bo go nie zabrali, wiesz, taka procedura.
Bo oni go kilka razy reanimowali.
No. Znaczy tu go w tym nie reanimowali, wyciągali, tu go intubowali tylko.
Nie, cały czas go pompował.
Ale gdzie?
W karetce.
W karetce, ale we wraku nie, we wraku go wyciągnął ładnie, to zrobili szybko, sprawnie go wyciągnęli.
No to. We wraku nie.
Nieźle.